Cześć, tu Wacław, Życie Poczciwe. Dzisiaj zrecenzuję film Ojciec z Anthony Hopkinsem. Zapraszam. Rzadko robię recenzje, w których negatywnie wypowiadam się o tym, co recenzuję, ale tak się niestety w tym wypadku zdarzy. I żeby też może podać jakiś kontekst, skąd się wziąłem na tym filmie Ojciec, Father, bo byłem na świętowaniu mojej rocznicy ślubu trzeciej. Pozdrawiam tu moją kochaną małżonkę, tak swoją drogą, że już trzy lata razem. Słuchajcie, poszliśmy na wspaniałe śniadanie, potem poszliśmy na kawkę i na jedenastą zaplanowałem kino. I w planach był Nomadland, oscarowy film, który miał ciekawe widoki na trailerze. Widziałem też, że tam historia może być ciekawa. Także zdecydowałem, że pójdziemy na ten Nomadland. I gdy weszliśmy do kina, okazało się, że Nomadland jest akurat wyświetlany w takim segmencie dla seniorów. No cóż, jedenasta <laughs> to była rano. Także w segmencie dla seniorów z jakimiś prelekcjami, z jakąś potem dyskusją. No i swoją drogą cała sala była pełna, także seniorzy to sobie żyją w kinie o jedenastej. Słuchajcie, nie wiem, czy byśmy w ogóle mieli miejsce, nawet jakbyśmy tam chcieli pójść. Także nie poszliśmy tam na seans dla seniorów, poszliśmy na seans normalny, właśnie The Father, Ojciec. I o ile wiedziałem, że dobre oceny miał ten film, widziałem, że Anthony Hopkins, wybitna rola, to, to nie, nie byłem już od początku skory, albo nie byłem bardzo chętny, żeby na to iść, a to dlatego, że widziałem, że właśnie dzieje się film w jednym miejscu, co za czym nie przepadam, no lubię jakieś ciekawe ujęcia zobaczyć, jako że też kameruję trochę, lubię jakieś ciekawe inne smaczki takie związane z tym, jak się robi filmy, zobaczyć. I tutaj tego nie było, ale to nie była jedna, jedna wada, bo o ile są filmy, które mogą Cię zatrzymać i mogą zrobić spore wrażenie, które są kręcone w jednym miejscu. Który był film taki z Samuel L. Jacksonem chyba i z jeszcze jednym gościem białym, gdzie rozmawiali cały film. Jak sobie przypomnę, a zresztą wyświetlę go, to na pewno go znajdę. Wracając do wad tego filmu, które niestety w mojej opinii przeważyły nad wszystkim. Anthony Hopkins, tak, wybitna rola i ta wybitna rola przez piętnaście minut mnie utrzymała w tym filmie, może dwadzieścia, bo ta wybitna rola Anthony'ego Hopkinsa to jest tak jakby piętnaście dwadzieścia minut utrzymania mojej uwagi, a potem wszystko się powtarzało, tak jakby cały czas było to samo. I gdy jest film oparty na właśnie na jednym aktorze, czy takiej wybitnej roli, to on czasem, ten aktor to dowiezie, ale w tym filmie musi być jakaś historia, a w tym nie było w ogóle historii. Ja nie wiem, jak ten film powstał, nie było żadnej podróży bohatera, żadnej satysfakcji w tym filmie nie było dla mnie. I wiele ludzi widziałem, że komentuje, jaka to wspaniała rola, jak to nie da się nie popłakać na tym filmie. I to jest też może kwestia tego, że ja mam może nie jakieś ogromne doświadczenie, ale to, co w tym filmie jest pokazane, czyli tak można powiedzieć, że walka z chorobą lub konfrontacja ze starością. Także wiele ze starszych ludzi z mojej rodziny, z rodziny mojej żony, no tak się właśnie zachowuje. Także może dla większości ludzi gdzieś jest taki element, że naprawdę czują ogromny, ogromne współczucie dla tego typu właśnie historii, dla tego typu ludzi. A dla mnie to była tak jakby, wiesz, normalna rzecz. No cóż, ludzie się z tym tak jakby muszą stykać, muszą z tym walczyć. Starość jest straszna, jak to często mawia moja żona, którą już teraz wspomniałem. Także jak widzisz, tak jakby ten element do mnie nie za bardzo przemówił. I ta Oscarowa, ro-, Oscarowa rola moim zdaniem nie była, nie była Oscarowa, albo raczej no nie, nie mogła zapełnić tego filmu na całe to dziewięćdziesiąt minut, czyli on tam, tam trwał. Bo naprawdę chciało mi się drzemać już dość wcześnie w tym filmie. W około czterdziestej minuty, czterdziestej piątej minuty przymykały mi się oczy. Może byłem po kawie. Także gdyby to był film, który oglądam na, normalnie na wideo, to bym go wyłączył. I myślę, że moja żona też. Chociaż ona ma trochę mniejsze, mniej negatywne odczucia co do tego filmu. Ale mnie to poruszyło, że ten film ma takie świetne oceny, a jest taki słaby pod względem historii, którą opowiada. Mimo że aktorsko jest oczywiście bardzo dobry. I patrzyłem na komentarze na Filmwebie właśnie dzisiaj i większość osiem, dziewięć, dziesięć, średnio ma osiem dwa, czyli teoretycznie bardzo dobry film. A gdy przychodzi co do czego, to on nie ma żadnej esencji w sobie. I tak jakby czytałem jeden komentarz, który, który dobrze to oddał, tak jakby yy, i napisał coś takiego, dał ocenę jeden, którą dałbym ja też za ten film. I dał komentarz, tak jakby wysokie oceny są dla tych, którzy współczują takim ludziom. Od tych, którzy właśnie współczują takim ludziom. I to jest mo- moim zdaniem najlepsza puenta tak jakby tego filmu i ocen ludzi, wzruszenia ludzi, bo tak jakby współczujemy tym ludziom. Ja też ludziom współczuję, współczuję ludziom chorym na Alzheimera, ludziom, którzy się starzeją i zapominają, co gdzie jest i, i kim są, i kim są ich najbliżsi, tak. Oczywiście, że im współczuję. Oczywiście, że to mnie porusza, gdy to są ludzie w mojej rodzinie, gdy to są ludzie nam bliscy.
Ale to nie sprawia, że daje filmowi, w którym taki bohater jest, nawet świetnie grany, w którym nie ma żadnej historii, daje mu dziesięć czy dziewięć. No to naprawdę nie wiem, czy to ja jestem dziwny. Jeśli oglądaliście ten film, to dajcie mi znać, czy to ze mną jest coś nie tak? Czy ten film to jest szajs bez historii? Czy ja jestem jakiś... Czy ten film <laughs> jest um, na tyle wybitny, że ja, prosty chłop z YouTube'a, go nie rozumiem i nie potrafię docenić tej głębi. Um, wiesz, wydaje mi się, że nie jestem jakoś mocno krytyczny co do filmów, nie potrzebuję mieć dużo rzeczy w filmie, ale historię, jakąś podróż bohatera, jaką, jakiś element zmieniający się, no musi być. Moim zdaniem musi być. Musi być jakiś pik, <laughs> musi być jakiś kulminacyjny moment, musi być jakieś zakończenie. No tutaj tak jakby wszystko zlało mi się w jedną całość świetnie grającego Hopkinsa, którego już po piętnastu minutach tak jakby nie widziałem, bo chciało mi się spać. No niestety, tak to wygląda. Nie polecam tego filmu. Jeśli idziecie na randkę do kina, to nie na ojca. Jeśli nie chcecie się wynudzić do po prostu poduszki <laughs> lub w południe, no to do obiadu nie chcecie się wynudzić. I zły byłem, słuchajcie, byłem zły, bo jest ten jeden dzień, kiedy faktycznie mieliśmy to wyjście, kiedy była ta rocznica, kiedy chciałem, żeby wszystko było super. No i ten film wszystko zniszczył, a raczej po prostu zniszczył ten jeden mały aspekt. Tam wyjście do kina niestety um, mogliśmy spacerować sobie po mieście w tym czasie i byłaby z tego dużo większa wartość niż z siedzenia i patrzenia na Anthony'ego Hopkinsa przez półtorej godziny. Takie jest moje zdanie. Nie polecam ojca, bo ten film moim zdaniem nie ma żadnej esencji. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wacław Życie Poczciwe. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga, już wkrótce w kolejnym odcinku recenzji. Tym razem zapewne książki w weekend. Do zobaczenia, cześć!